Witajcie, jestem na wakacjach i przepraszam za jakość filmu, ale nagrywam go na laptopie biurowym. Jak kogoś interesuje więcej szczegółów, to zapraszam do przeczytania wczorajszego posta z karty społeczność. A teraz przechodzimy do nowości. I tak, zacznijmy sobie na samym starcie od premii. I w tym tygodniu jest kozacka premia, bo powróciły pejotle. Jakby co, dam wam w opisie link do filmu, na którym pokazuję wam wszystkie lokalizacje pejotli w mieście, bo je po prostu warto zbierać. I też dam wam link do poradnika, na którym pokazuję, jak te pejotle zbierać szybciej. Następna premia to trzy razy kasa i R P na tryb adwersarza o nazwie Ekstrakcja. Kolejna premia dwa razy kasa i R P na misję z jachtu. I ostatnia premia dwa razy kasa i R P na ukryte skrytki pod wodą. Teraz przejdźmy sobie do zniżek i Grotti Furia jest tańsza o czterdzieści procent. Pegassi Torero również jest tańsze o czterdzieści procent. I teraz Wam wymienię wszystkie rzeczy, które są tańsze o trzydzieści procent. Jacht i renowacje, modernizacja stacji sonarowej do Kosatki, Dinka Marquis, Kraken Avissa, Lampada Titoro, Ocelot Locust, Ocelot Swinger, Pegassi Spider, Shih Tzu Jetmax, Shih Tzu Longfin. No i to były już wszystkie zniżki. I na sam koniec przejdźmy sobie do darmowego autka, jest to Vapid G B dwieście. I żeby go zgarnąć za friko, musicie wygrać przez dwa dni z rzędu wyścig z klubu samochodowego. No i to było wszystko w tym szybkim newsie. Trzymajcie się do następnego filmu. Pa pa.